Gospodarka w najbliższych miesiącach przyspieszy i polskim finansom publicznym nic nie grozi. Tak w skrócie, według agencji S&P wygląda najnowsza ocena sytuacji ekonomicznej w Polsce. Zdaniem analityków szybszy wzrost, jaki czeka nas w kolejnych miesiącach, pozwala ocenić, że polska gospodarka jest i pozostanie co najmniej stabilna.
Patrząc na dane z Polski, one są dobre. Też widzimy ożywienie w strefie euro, widzimy ożywienie w USA, więc ta sytuacja globalna nas po prostu wspiera. Więc tutaj S&P no rzeczywiście moim zdaniem myśli dobrze.
Agencja S&P oceniła, że nie będzie żadnych konsekwencji zwiększonych wydatków socjalnych związanych m.in. z programami Rodzina 500+, Mieszkanie Plus czy z obniżeniem wieku emerytalnego.
Stabilna perspektywa w dwuletnim horyzoncie prognostycznym wskazuje na zbilansowanie ryzyka wynikającego z jednej strony z bardziej ekspansywnego podejścia fiskalnego i wzrostu wydatków socjalnych, a z drugiej na kontynuację wzrostu gospodarczego.
Co oznacza, że analitycy agencji uważanej za najsurowszą w swoich ocenach nie zmienili swojej prognozy dotyczącej Polski. To oznacza, że Polska w oczach S&P ma gorszą ocenę niż na przykład Austria, Belgia czy Francja, ale lepszą niż Chorwacja, Węgry czy Włochy. Oceny innych światowych agencji są dla Polski zdecydowanie korzystniejsze.
Pozostałe agencje wskazały wyraźnie, zresztą ocena i ze strony Unii Europejskiej, ze strony Międzynarodowego Funduszu Walutowego, czy też Banku Światowego wyraźnie wskazuje, że gospodarka polska ma podstawy silne rozwojowe.
Rzeczywiście w ostatnich kilkunastu tygodniach ośrodki analityczne, które wcześniej widziały polską gospodarkę w nieco gorszej kondycji, teraz podniosły swoje prognozy. Także Ministerstwo Finansów spodziewa się, że wzrost gospodarczy Polski w kolejnych kilku latach będzie rósł w tempie około 4% rocznie.
Gospodarka Plus jest faktem. Gospodarka Plus, czyli ten projekt, który opiera się właśnie na prorozwojowym rozumieniu tego, co powinno być realizowane przez rząd.
O tym, że przyspieszenie gospodarcze jest faktem, świadczą ostatnie dane Głównego Urzędu Statystycznego. Pod koniec tygodnia dowiedzieliśmy się, że gospodarka w marcu miała się dużo lepiej niż wcześniej prognozowali analitycy.
Gospodarka najlepiej się rozwija, jak jej nie przeszkadzać i nie regulujemy jej zbytnio. Widać teraz, że Polska wchodzi w dobry moment cyklu rozwojowego.
I tak w marcu produkcja przemysłowa wzrosła o ponad 11%, prawie dwukrotnie więcej od prognoz. To oznacza, że polskie firmy mają coraz więcej zamówień. Więcej kupują w sklepach także zwykli konsumenci, bo sprzedaż detaliczna w marcu wzrosła o prawie 10% w porównaniu z zeszłym rokiem. W dobrej kondycji jest także rynek deweloperski, bo zdaniem GUS-u w marcu liczba rozpoczętych budów mieszkań była wyższa niż przed rokiem aż o 1/3. Dominik Cierpioł, TVP Info.